Witam serdecznie Trygon Wody i zapraszam na czytanie na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zrobimy sobie czytanie dla Trygonu Wody, czyli dla raka, skorpiona i ryby. Zobaczymy, co tutaj miesiąc luty Wam przyniesie. I zobaczmy, zaczniemy sobie od raczka. Jaką energię będzie miał rak, wchodząc w miesiąc luty? Nam się jedna karta zamieszała. Zobaczmy, co w sprawach finansowych, w sprawach pracy, co w uczuciach, co w miłości i co jest przed nami ukryte, o czym nie wiemy. W luty wchodzi, wchodzą raczki z takim podejściem, że coś porzuciliśmy, <clears throat> coś, co nam nie służyło w sprawach uczuciowych. Nie chcemy już oglądać się za siebie. Wiemy, że jakieś sprawy tutaj się wypaliły, jakieś uczucia się skończyły. Widzimy, że no nie ma tu już żadnego potencjału do rozwinięcia. Musimy sobie pewne sprawy uporządkować, odsunąć się od świata, żeby wejść na wyższy rozwój duchowy, przemyśleć sobie pewne sprawy, zająć się swoimi sprawami, oddalić się i spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. To jest chwilowe takie zerwanie, zmiana w uczuciach. Nie jesteśmy w tej chwili nastawieni na uczucia w miesiącu lutym. Chcemy od tego odejść i skupić się na czymś zupełnie innym. W pracy natomiast mogą być tu jakieś konflikty, mogą być sprzeczki, nieporozumienia z innymi osobami. Trzeba będzie bardzo mocno bronić swojego stanowiska, trzeba będzie udowadniać swoje racje, będzie jakaś rywalizacja między osobami. Być może ktoś będzie chciał nas, będzie chciał raczki ośmieszyć, udowodnić im, że nie mają racji. Będzie to takie, będzie to taka nierówna walka, takie wbijanie sobie szpikulców, takie dokuczanie sobie wzajemne i chęć pokonania wroga drugiej strony za wszelką cenę.
W miłości, w uczuciach pokazuje się ósemka mieczy. Mówi o tym, że nie czujemy się w związku czy w miłości w tej chwili spełnieni. Są jakieś duże zablokowania po naszej stronie. Dużo rozmyślamy i czujemy się zablokowani, nie widzimy wyjścia z danej sytuacji. Coś tutaj nie poszło po naszej myśli, jakieś sprawy nie układają się tak, jakbyśmy tego chcieli i nie widzimy wyjścia z danej sytuacji, czujemy się zablokowani, przytłoczeni problemami. Dużo rozmyślamy też o tym. To wszystko dzieje się w naszej głowie, to są jakieś prawdy, które musimy sobie uświadomić, które do nas docierają i powodują taki zamęt w umyśle, powodują dyskomfort, przez co nie czujemy się z tym dobrze. Co jest przed nami ukryte, to sprawiedliwość, czyli pewne sprawy, które były do tej pory niejasne, ujrzą światło dzienne. Sprawiedliwość stanie po naszej stronie i wszystko to, co nas do tej pory spotykało na naszej drodze, będzie sprawiedliwie ocenione. Doczekamy się tej sprawiedliwości. Raczki poczują, że zadość stało się temu, co wcześniej sprawiało Wam jakieś problemy. Sprawy zostaną rozstrzygnięte na Waszą korzyść i wszystkie, zostanie tu jakaś podjęta słuszna decyzja, co spowoduje w Was zadowolenie, ponieważ pewne prawdy wyjdą tu na jaw. Winni zostaną ukarani, a zapanuje sprawiedliwość i, i miłosierdzie też, albo też wybaczenie. Jakieś prawdy tutaj wyjdą na jaw w miesiącu lutym. Zobaczmy, co z ręki mają nam do powiedzenia. Już wypadło, to zobaczmy. Podejmij decyzję. Czujesz się spętany i niepewny? Posłuchaj swojej intuicji i podejmij decyzję. Być może jest to właśnie przekaz do karty tego spętania tu umysłowego, z którego nie możecie wyjść. Karty mówią, żeby podjąć decyzję. <clears throat> Zobaczmy, Czasem życie daje takie poczucie, że jest w impasie, głównie wtedy, gdy czeka się na kolejne wskazówki nieba. I poprzez tę kartę niebo się jednak pyta, czego ty chcesz. Czasem wszechświat prosi nas, abyśmy to my byli twórcami naszych decyzji i właśnie teraz jest taki czas. Nie czekaj na to, co niebo ci ześle, tylko sam podejmij pewne decyzje. Zamiast pasywnie pozwalać sobie na to, aby życie popychało cię jak łódką bez wioseł, dostajesz poradę, by przejąć kontrolę i ustawić swój własny kurs. Wiedz, że wszechświat daje ci wszelkie środki, których potrzebujesz, aby wyrwać się z każdej sytuacji tak długo, jak tylko podejmujesz pewne i jasne decyzje. Więc ta karta zachęca do tego, żeby podjąć działania w swoim życiu, nie tkwić być może w tych ośmiu mieczach, które nas blokują, tylko wyjść z tego stanu i podjąć stosowne decyzje. Dziękuję raczkom i zapraszam teraz skorpiony. Zapraszam do czytania skorpiony. Zobaczmy, co dla skorpionów przyniesie nam miesiąc luty. Zobaczmy, co dla skorpionów przyniesie miesiąc luty. Więc mamy tak, wasza energia w tym miesiącu to taka sama jak u raczków, co w pracy, w finansach, co w uczuciach, w miłości i co jest przed wami ukryte, czego nie widać. I zobaczmy, wasza energia na ten miesiąc to podobnie jak u raczków energia odejścia. Odchodzicie od czegoś, co wam do tej pory nie służyło i postanawiacie postawić w tej chwili, skupić się na czymś innym, nie na uczuciach, odejść od tego i odsunąć się od świata, żeby poszukać jakichś wyższych wartości, zająć się swoimi sprawami, przeanalizować sobie pewne sprawy oddalić się od pewnych zdarzeń. Również jest to takie chwilowe zerwanie, zmiana w uczuciach, nastawienie się w tym momencie na inne aspekty swojego życia niż na uczucia i emocje. W pracy wszystko wygląda bardzo dobrze, spełniacie się, robicie to, co Wam przynosi satysfakcję, jesteście z tego bardzo zadowoleni. Karta gwiazdy mówi, że być może czeka Was jakaś miła niespodzianka, wydarzenia jakieś, które sprawią Wam bardzo dużo radości, będą takim Waszym spełnieniem marzeń. Być może niektórzy otrzymają pracę, która będzie Waszym spełnieniem marzeń, lub też propozycję, która sprawi Wam bardzo dużo radości. To jest też osiągnięcie swoich celów, cieszenie się zwycięstwem, pełen sukces, bardzo dobre zresztą widoki na, na sprawy finansowe i na sprawy zawodowe, spełnienie się i satysfakcja. Także w pracy bardzo dobrze. Jeśli chodzi o uczucia, niektóre osoby spod znaku Skorpiona być może spotkają na swojej drodze osobę, która jest bardzo taka stabilna, która wie, czego chce w swoim życiu. To kobieta, która jest bardzo zmysłowa, piękna, łagodna, wrażliwa na piękno. To kobieta bardzo silna i, i zdecydowana. Być może bardzo duży wpływ w tym miesiącu będzie na Was miała osoba o właśnie takich cechach. Dla osób, które są w związkach. Widać, że tu dla Was w tym miesiącu będzie się liczyła druga, druga połówka, być może żona, być może matka, ktoś, kto jest pełen, pełen miłości, który jest osobą bardzo zharmonizowaną, który nastawiony jest na, na sukces i nastawiony jest też na dobro drugiej osoby. To również w miłości pokazuje, że być może dla niektórych zapowiada to też dla niektórych par ciążę w związkach może się pojawić. Natomiast czego się nie spodziewają skorpiony, co jest przed nimi ukryte, to karta wieży. Jakaś sytuacja ulegnie gwałtownym zmianom, coś tutaj odchodzi do przeszłości, jakieś struktury, które do tej pory Wam nie służyły, ulegają zawaleniu, ulegają całkowitej destrukcji. Jakieś, dodat- jakieś dotychczasowe sytuacje powodują, że To, co do tej pory było być może budowane na kłamstwie albo na jakimś oszustwie, to po prostu w tym miesiącu się rozpada. Zobaczmy sobie, czego może dotyczyć ta karta wieży. Co to za niespodziewana sytuacja tu ulegnie rozpadowi. Co tutaj się, dlaczego tu jest karta wieży? Zobaczmy, dlaczego tu jest karta wieży dla skorpionów. Karta wieży. Co nam chce pokazać ta karta wieży? Karta wieży mówi, że coś tutaj z przeszłości, jakaś sytuacja z przeszłości ulegnie, ulegnie zniszczeniu. No może to być sytuacja, że być może stracimy jakąś osobę, która, którą długo znaliśmy, osobę być może starszą, kogoś z rodziny, kogoś z naszej przeszłości. Być może stracimy z nią kontakt, nie będziemy mogli już z nią się spotykać, załamie się tu jakaś, jakieś porozumienie, dojdzie do rozpadu. No mogą być tu przeróżne sytuacje. Może to być sytuacja o tym, że z jakichś względów zaburzy się tu kontakt dotychczasowy z naszymi bliskimi, że być może dojdzie tu do jakiejś, do jakiegoś oszustwa, do jakichś kłamstw, być może do, do jakiegoś rozstania. Może być też sytuacja, że przyjdą jakieś niespodziewane wiadomości dotyczące osób, które znamy, osób z naszej rodziny. No, może być tu bardzo dużo informacji w tej karcie. Coś, coś niespodziewanego tu jednak może nastąpić. Zobaczmy, jakie przesłanie jest od syrenek dla skorpionów na ten miesiąc.
Mamy kartę praca na własny rachunek. Jesteś urodzonym przedsiębiorcą, a Twój biznes jest otoczony magicznymi y, okazjami. No ta karta nawiązuje bardzo do karty y, gwiazdy, y, czyli przede wszystkim y, jeśli chodzi o pracę, no to widać, że ta praca w tym miesiącu będzie dla Was dosyć ważna i y, mówi o tym, że y, być może w tym miesiącu podejmiesz jakąś decyzję, to będzie takie Twoje spełnienie marzeń, które spowoduje, że sam sobie staniesz się swoim szefem. I karta ta wskazuje na to, że masz wszelkie potrzebne narzędzia do tego, by stworzyć własny biznes, by otworzyć się na to. I Wszechświat daje Ci do zrozumienia, że w pełni Cię wspiera w tych Twoich planach i jak długo pozostaniesz pełen entuzjazmu, będą do Ciebie przychodzić te nowe okazje i Twoja pozytywna energia będzie przyciągała klientów, kupujących i zwiększała ilość kontraktów. Jeżeli jesteś w trakcie otwierania jakiegoś przedsiębiorstwa, to czas na pracę duchową, czyli medytację, afirmację, modlitwę, przeprowadzenie badań dotyczących Twojego biznesu, albo też pracę nad sobą, czyli zdrowe odżywianie, wysypianie się i regularne ćwiczenia. I to wszystko będzie napędzało Twoją działalność do wzrostu. Czyli widać, że sprawy zawodowe dla skorpionów mogą być w tym miesiącu bardzo ważne. Dziękuję w takim razie skorpionom i zapraszam rybki na czytanie. Zobaczmy sobie, co dla rybek przyniesie miesiąc luty. Jakie przesłanie mamy dla rybek na miesiąc luty. Zobaczmy, jakie przesłanie dla rybek na miesiąc luty. Co ten miesiąc przyniesie rybkom? I jaka jest Wasza energia w tym miesiącu? Co w pracy, w finansach, co w uczuciach, w miłości i co jest przed Wami ukryte. W tym miesiącu rybki są bardzo marzycielskie, bardzo zamyślone, albo mają też bardzo dużo możliwości przed sobą.
Zastanawiają się nad tym, co należałoby wybrać. To jest takie fantazjowanie, marzenia troszkę na jawie, takie bujanie w obłokach. Mogą to być też, no może to być też, że być może nie chcecie pewnej prawdy do siebie przyjąć i troszeczkę tak macie fałszywe wyobrażenia na jakiś temat, jakieś iluzje i życzenia niemożliwe do spełnienia. Ale generalnie karta mówi o tym, że będziecie dosyć takie uczuciowe i marzycielskie w tym miesiącu. W pracy raczej stabilizacja, tutaj nic nowego się nie dzieje. Być może będzie to praca samotna, praca zdalna, w ciszy, w spokoju. Będziecie musieli pewne sprawy sobie przemyśleć, uporządkować. To będzie praca, w której trzeba będzie wyciągnąć jakieś wnioski, przeanalizować to, co do tej pory robiliście, czy robicie to nadal tak, jak należy, czy jest wszystko w porządku. To jest takie analizowanie, poszukiwanie też prawdy, czyli znalezienie takiego złotego środka. To jest też bardzo duża dokładność w wykonywaniu swoich obowiązków, perfekcyjność i poświęcanie się. Czyli bardzo dużo czasu w miesiącu lutym włożycie w swoją pracę i będziecie jej w pełni jak gdyby oddani. W sprawach uczuciowych stagnacja. Tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Może być sytuacja, że jesteście w tej chwili w oddaleniu ze swoim partnerem. Być może jest tu zastój jakiś w uczuciach lub też musicie spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, przemyśleć sobie coś. Jesteście w takim zawieszeniu w tej chwili, jeżeli chodzi o związki, o partnerstwo, jakieś uczucia do kogoś. <clears throat> Albo jesteście na etapie poszukiwania też swojego partnera i w tej chwili nic w waszych sprawach uczuciowych nie idzie do przodu. Zobaczmy sobie, jaką tutaj mamy kartę, która nam coś dopowie, jeśli chodzi o uczucia. Dokładnie tak. No, karta wisielca mówi w tej chwili, że to jest czas zawieszenia. Nic w tej chwili się tutaj nie dzieje, sprawy nie posuwają się do przodu. Jesteście w tej chwili w energii odpoczynku, przemyśleń. Musicie sobie pewne sprawy po prostu poukładać, odpocząć od spraw uczuciowych. Może dlatego bardziej w miesiącu lutym przyłożycie się do pracy, To jest takie też karta, ta mówi o tym, że jesteście w jakiejś separacji, oddaleniu chwilowym od swojego partnera lub też nie macie w tej chwili żadnego partnera. Jest to czas na odpoczynek i gromadzenie swoich sił. To jest taka ucieczka w głąb siebie. W tej chwili jesteście skupieni na sobie i na swoich przemyśleniach. I co jest w miesiącu lutym ukryte przed Wami, co do Was może przyjść, to karta arcykapłana. Karta, która mówi o tym, że być może właśnie w tym miesiącu skupicie się bardzo na swoim wnętrzu, na zrozumieniu pewnych spraw, albo przyjdzie do Was takie objawienie, jakieś prawdy do Was przyjdą, które Wam coś uświadomią. To taka tajemnica, która się w tym miesiącu być może przed Wami otworzy. Być może zostaniecie w jakiś sposób oświeceni, być może Wam intuicja coś podpowie i dojdziecie na wyższy stopień jakby wtajemniczenia, czyli pewna prawda zostanie Wam ukazana. Być może i podświadomość Wam podsunie jej rozwiązanie jakieś lub objawi Wam jakąś ważną sprawę. Zobaczmy sobie, co syrenki mają nam do powiedzenia dla rybek na ten miesiąc. Umocnienie. Jesteś silniejszy niż ci się wydaje. To dla ciebie bezpieczne, aby być silnym. Umocnienie. <clears throat> Zobaczmy, co ta karta mówi. Potwierdza, że twoje wewnętrzna moc, twoja wewnętrzna moc pragnie się ukazać, a ty odpowiednio użyjesz tej mocy. Nie wiem, czy widać, bo tu dosyć ciemno się zrobiło, ale ty użyjesz tej mocy, bo nie jesteś zdolny do jej nadużywania i twoi prawdziwi przyjaciele i inni ludzie, którzy naprawdę ciebie kochają, będą szczęśliwi, że przyjmujesz z powrotem swoją siłę. Może dlatego ten odpoczynek tutaj jest konieczny. Umocnienie oznacza, że już nie chcesz widzieć siebie w żaden sposób jako ofiarę. To oznacza uwolnienie od poczucia winy z uszanowaniem innych ludzi, przeszłych okoliczności czy obecnych wydarzeń. Wiedz, że możesz być silny, a równocześnie łagodny i wciąż być bardzo skuteczny. I to było przesłanie dla rybek. Dziękuję Trygonowi Wody za to czytanie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmiki.